dziewięć. Gdzie jest pozostałe zero przecinek zero zero jeden? A, zostało na nożu. Gówno, prawda! Uff, jak ja to zobaczyłem, to mnie zabolała fizyczna dusza. Po prostu moja fizyczna dusza zrobiła cosplay pewnego szarego chłopca, który pobijał tabletki ibuprofenu kubusiem. Chyba miał koszulkę z Mieszką Miki, wiecie, te <laughs> podnoś chuje. To już mamy inne fizyczne. O, ten odcinek będzie trochę długi. Inne fizyczne. Czemu akurat jak nagrywam, to każdy musi być obok mnie, naprawdę. Nie mam pauzy w O B S-ie. Chemiku, powiedz mi, jak ty to zrobiłeś? Mam nadzieję, że było mnie słychać. Jak nie, to sobie podgłośnijcie, podgłośnijcie sobie ucho, podgłośnijcie sobie słuchawki, podgłośnijcie sobie filmik na YouTubie, podgłośnijcie sobie komputer, podgłośnijcie sobie... E, tak. Uniwersum, aby nie było. Teraz tak wyjaśniam. Te długie te H I V. To wygląda jak kurwa człowiek tutaj ma takie oko jak alien, a tutaj ma taki nos. Mógłby się jeszcze dorysować i wygląda jak alien z glutem, któremu, któremu spadło, nie wiem, igła taka ciężka, taka gruba, gwóźdź na głowę. Ej. O, dobrze. Dobry chemik. Nie! Głupi jestem! Przecież to nie ma kontaktu z tym polem. Ja jestem głupi! Jestem głupi po prostu. On ma plus jeden. Czekajcie, muszę się położyć. O. Mamy sobie na przykład linię czasu. Kurwa, jaka krzywa. Jak mój ryjec, nie no. Bardziej prosta. Wiecie, hehe. Prostota. Dobra, trzymać planów. Linijka za kija nie jest prosta. O co mi chodzi? No zawsze w szkołach mówili, że linijka jest prosta. O co ci chodzi? Czemu gwałcisz moją edukację szkolną? Jebać szkołę, tyle mam do powiedzenia. Co miałem powiedzieć? A, linijka. No tu mamy sobie taką prowizoryczną linijkę. Co jest? Tabletki mam wziąć. Przypomnij mi za piętnaście minut. Don't copyright, this is... Nie, nie. No to mamy sobie linijkę. Kurwa. Kulę do kręgli. No to się ona odbije, nie? No to sobie poleci, nie wiem, gdzieś tutaj. No to co mamy? Jaką mamy prostotę? Taką? No to jest proste, no chyba was, nie wiem, siusiak boli. Jak nie macie siusiaka, to sobie go doczepcie. Elektronu. Wiecie, jak wygląda sobie atom, co nie? <coughs> Jak ja mam głos zjebany. Chyba za dużo krzyczałem na ludki w Fortnite. Mamy sobie. Jak mieliśmy tą zabawę, nie? Że wiecie, nie da się czegoś równie określić. No ja tam przykład czasem powiedziałem. To się bawiliśmy. Która godzina? A, jest dziesiąta. Nie, jest około dziesiąta. A, pomyliłeś się! No to ja w końcu tak zadaję pytanie nie chemikolowi, tylko temu dziwnemu typowi. Co w ogóle pamiętam, jak się prawie wyjebał i udawaliśmy, że on jest narciarzem. To on elektron. Co my tam jeszcze możemy mieć? E, jeden atom A działa na... No kurwa!
Odrzuć. Nie biorę tabletek. Gij, buntuję się. Ale było coś tak shitpostowego, jakby uchwać moim uszom. Dobra, odrywam. A! Boli. A! U! U. Yy. Ale śmierdzi. Śmierdzę. Muszę się umyć. Osoma Malekum. Pewnie się nie spodziewaliście teraz filmu, co? Ja też się w sumie nie spodziewałem. Znaczy wiedziałem tak od wczoraj, że powinienem takie coś nagrać, bo wiecie, ten czat z A I jest fajny, nie? Yy, ale wiecie, tak dzisiaj patrzę. A więc dzisiaj pogadamy sobie o świadomości. Czym jest świadomość? Kurwa, nie przygotowałem się. Nie? Jakby to był kosmita, który totalnie nie zna się na ludziach, to dałoby się go zaprogramować tak jak człowieka. Mimo że on tam jest... Co to kurwa jest? Czemu to nie jest wiki... Eh. Iu, iu! Bomba zaraz spadnie! Przepraszam. Kurwa, daj mi Wikipedię. Nie, niezabezpieczona. Pamiętajcie dziś zabezpieczać się. Kurwa, jak ktoś tu... A, nie ma, nie ma! Cezary Pasura. E, ten człowiek, który tworzy tą stronę, tego chat kropka open A I kropka com come to me, come, come. Proszę, daj mi żart. Żart mi daj. O, dobra, nice! No mówię, no jakby... Ruch. Chyba się dobrze. Chyba to. Nie wiem, czemu to się chciało mi się.
Nowy. Świetny. Tylko taki trochę dziwnie, bo ten, ten. Trochę się rozjechały tutaj te bloki.
Ja mam podobny, czekaj, zrobię ci zdjęcie.
O Jezu.
<laughs>
To...
Jeszcze kurwa sam musiałem ponumerować.
Cudowne liczby.
I teraz tak, y, kto zaczyna?
Widzą.
Możemy zagrać papier, kamień i nożyce.
No dobra.
Dobra, na y, trzy, cztery. trzy.
Cztery.
No czekaj!
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
trzy. No trzy.
Cztery, trzy.
Ja pierdolę. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Papier!
Ry. Papier? A ja mam nożyczki. I co?
Ajajaj, no to zaczynasz. Mam nadzieję, że nie oszukiwałeś.
O nie. Nie, nie oszukiwałem, gdzie tam? Wcale nie pokazałem papieru. Dobra. Dawaj, dawaj. Oddział S W O T za tobą.
Czy twój pierwiastek ma tego okres równy bądź większy niż pięć?
Twój pierwiastek ma okres.
<laughs> Jest w okresie.
Nowy układ okresowy ogarnę, bo tamten już dawno miał.
Ty, a bez kitu, ja teraz sobie też wybiorę inny.
E, aha.
<laughs> To nie.
I teraz w rozstrzygającej rundzie, co nie?
Co to jest za jakiś układ okresowy? Co to jest za układ okresowy? Co to jest? Kuźwa, co ja znalazłem? Zobaczysz na nagraniu.
W tej rozstrzygającej rundzie. Okej, co tu można zrobić?
Kurwa, pędzel.
Czemu się zaśmiałem?
Wiem.
Czemu się zaśmiałem, Jezu? Bo jak masz ten pierwiastek z symbolem C M, cure, ja przeczytałem siur. Jezu.
No i tutaj mam jakiś, nie wiem, pseudo, pseudoproton, patrzcie, no mamy coś o pseudoprotonie. Au! Mój duży paluch. Au, i moje kolano. Zdrętwiało mi jeszcze, ła. Do tego można minus, minus D można zapisać tak, można zapisać tak, kto, ko, nie, bo nie będzie wiedzieć, o co chodzi pewnie. W ogóle, kurwa, to tak. No to będzie...